Jakbym znowu co byś wolał? Czy wtedy bym sobie wziął supermoce? Odblokuj. Może później. Posiadać umiejętności cofania czasu o 24 godziny tylko raz w ciągu roku. Potrafić kontrolować swoje sny i pamiętać je z detalami. Chyba to pierwsze. Aha. Niewidzialność i teleportacja do woli. Umiejętność czytania w myślach i latania do woli. Chyba to drugie chciałbym. O. Mieć super wzrok pozwala ci widzieć z dużej odległości, może widzieć najmniejsze rzeczy. Mieć odległości. Żeby mieć taki wzrok, to chyba słuch. Nie wiem, aha. Wszystko widzieć, wszystko mieć. A wiedzieć! Chyba wiedzieć chciałbym wszystko. Móc podsłuchać dowolną rozmowę na świecie na odległość, mieć umiejętność cofania tego, co powiedziałeś, jeśli żałujesz drugie.
Dlaczego przegapiasz okazję do nauki języka niemieckiego?
Okay. Potrafić kontrolować emocje ludzi, potrafić kontrolować pogodę. Chyba pogodę chciałbym kontrolować. Przykład, bo jak będzie się to mógłbym ten. Zionąć ogniem, zamrażać oddechem. Chyba drugie, pierwsze znaczy. Potrafić latać 5 metrów nad ziemią, mieć latający dywan, który możesz wziąć 50 metrów nad ziemią. 50 metrów jest dużo, 50 metrów też jest nawet dużo. No ale wolałbym drugie wtedy. Umrzeć jako bohater, żyć długo, ale stać się czarnym charakterem. Pierwsze, umrzeć jako bohater. Aby twój wzrok potrafił przenikać przez ubrania, aby twój wzrok potrafił przenikać przez budynki. To drugie. Aby przenikał przez budynki. Mieć zdolność do zmiany wieku, kiedy chcesz. Mieć zdolność do zmiany płci, kiedy chcesz. Chyba wieku. Na przykład mógłbym mieć 18 lat, a potem mógłbym znowu mieć 10. Usłyszeć myśli wszystkich wokół ciebie, być w stanie zobaczyć przyszłość. Dziwne. Naprawdę nie wiem. Przyszłość? No, chyba wolałbym przyszłość zobaczyć. Być w stanie ratować życie innym. Być w stanie spełniać marzenia innym. Chyba ratować życie innym.
Być w stanie cofnąć się w czasie, być niewidzialnym. Cofnąć się w czasie, być niewidzialnym. Chyba cofnąć się w czasie. Mieć możliwość stania się niewidzialnym, ale gdy idziesz niewidoczny, ktoś niewinny umiera. Mieć możliwość teleportacji, ale za każdym razem, gdy się teleportujesz, stracisz miesiąc swojego życia. Chyba to pierwsze. O. Sobie nie wyszło, że to najgorsze. Być wszechmocny, być w stanie wywierać presję na innych i manipulować ludźmi i przedmiotami. Być To drugie. Aha. Kontrolować przestrzeń min. Móc się teleportować, kontrolować czas minuty. Móc się przenosić w czasie. To pierwsze. No i znowu źle. Być odpornym na wszystkie choroby. Być w stanie przyszłości ludzi do życia. Naprawdę nie wiem, ale chyba to drugie. No. Mieć średnią inteligencję, ale na ludzkie mocy mieć przeciętną siłę, ale nadludzkie. Drugie. Móc rozmawiać z przedmiotami, móc rozmawiać ze zwierzętami. Ze zwierzętami. O. Teraz jeszcze tragiczne. Odblokuj. Nie. Głupia reklama. Nie cierpię reklamy, ale musiałem. Dobra. O. Popełnić samobójstwo, odcinać sobie po kolei. Dobra, jedzenie 2, praca, jedzenie, dokup. O nie. Czyli krótki? Co? Więc odcinek będzie dzisiaj krótki, bo to jest suche, to będzie w kolejnym tragiczne. Dzisiaj będzie krótki odcinek, więc zostawcie łapę w górę, subskrypcję na kanale, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco i pa pa!